Cześć, tu Snafi, witam na moim kanale po meczu z Tottenhamem. Po dość dramatycznym meczu. No to co? trzy, dwa, jeden, zaczynamy. A więc jesteśmy po meczu z Tottenhamem, po dość dramatycznym meczu z Tottenhamem jesteśmy. Po meczu, który skończył się wynikiem dwa do dwóch, gdzie w pierwszej połowie prowadziliśmy dwa do zera. Ale od początku. A mianowicie, jeśli ktoś myślał, że w dzisiejszym meczu Tottenham się przed nami położy, bo w ostatnim meczu przegrali sześć do jednego z Newcastle, to był w grubym błędzie. To był w grubym błędzie, gdyż wiadome było, że za wszelką cenę będą chcieli zmazać plamę. No i tak, żeby być tak naprawdę szczerym, no to w pierwszej połowie ten wynik dwa zero też był trochę dość zwodzący, gdyż no prowadziliśmy dwa zero, ale mecz był otwarty, po jednej i po drugiej stronie były szanse. I jedyne, co nas wyróżniało, to to, że byliśmy bardziej skuteczni niż Tottenham. I dlatego strzeliliśmy tu dwie bramki. Tottenham miał swoje okazje, niestety nic nie strzelił. Choć no, można, można by powiedzieć, że no, może leciutką przewagę mieliśmy, wiadomo, większe posiadanie piłki w tej pierwszej połowie i no, wygląd, mieliśmy swoje okazje, swoje szanse, ale wiecie, no jakoś tak trochę bojaźliwie w tym polu karnym. Jakieś koronkowe zagrywki, jakaś mi się Barcelona, zaczęli grać tą Barcelonę, no, yy, no, no, no nie wiem, nie wiem, włączałem się ta Barcelona, nie wiem dlaczego, zamiast po prostu grać prostą grę i, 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 i tyle, no tak samo jak druga bramka dla nas padła, strzelona przez Rashforda, bardzo ładna akcja, bardzo ładne podanie z głębi pola yy, do Rashforda, ten przebojem poszedł, strzelił z kąta dwa do zera. Zresztą pierwsza bramka też bardzo ładne pójście środkiem pola przebojem Rashforda, który zagrał do Sancho, który strzelił z narożnika pola karnego. Nie było kombinowania jakiegoś i, i po prostu proste bramki. A, a tam, gdzie zaczęliśmy kombinować, no to już niestety tak to świetlanie, świetliście nie wyglądało. Druga połowa.
No cóż, druga połowa to moim zdaniem włączyła im się Sevilla. Sevilla im się włączyła i po prostu no całkowicie, ale to całkowicie praktycznie zostaliśmy zdominowani przez Tottenham. Całkowicie. Mieliśmy swoją okazję. Yy, po tym jak Tottenham strzelił na dwa do jednego, notabene po ładnej akcji, mieliśmy swoją okazję. Bruno niestety trafił w, w poprzeczkę. Yy, później jeszcze dobitka głową Aaron Wan-Bissaki. Niestety nic nie przyniosły. Yy, gdyby było trzy jeden, myślę, że mieliby, jakoś byśmy to może dowieźli do końca, ale no wiecie, no, dwa jeden to był taki wynik na ostrzu noża, no i no niestety, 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 ale do, dopuściliśmy do utraty drugiej bramki. Mówię, co gorsza, daliśmy się zdominować w tej drugiej połowie. Zmiany niewiele wniosły. Yy, nie było jakoś widać szczególnie, żeby ta gra się poprawiła. Troszkę tam Weghorst powalczył o te piłki. Yy, Raz tam fajnie wślizgiem wszedł, przerwał akcję i, i po prawej stronie, ale wiecie co, no Fred to dzisiaj yy, no nie bardzo. No nie bardzo. Nie dość, że tam jakiś zagubiony w ogóle był na tym boisku, yy, to jeszcze niedokładnie podawał, tracił piłki. Także no, no nie, nie. No i, i wiecie, co jeszcze zaważyło. Też moim zdaniem te, no bo naprawdę Tottenham sobie, sobie stworzył wiele sytuacji. I wiele z tych sytuacji, kurde, no mogłoby zostać gdzieś przerwanych, ale nie były przerwane. I no wiecie, no to nie był najlepszy mecz Casemiro dzisiaj. Naprawdę to nie był najlepszy mecz Casemiro i, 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 i no gdzieś, gdzieś to był cieniem samego siebie. Yy, tak nie wyglądał jak, jak zawodnik yy, z poprzednich meczy. I naprawdę no, no było to widać, no było to widać. Eriksen dopóki miał siły, grał całkiem nieźle, szczególnie w pierwszej połowie, fajne podania, dużo widział, fajnie regulował tempo gry. Nie był jakiś mega widoczny, no ale dużo roboty robił. Natomiast no Casemiro, no to no, no, no niestety, no. No jeśli chodzi o w ogóle o obronę, no to no do pewnego momentu jakoś sobie radziliśmy, a później to już naprawdę to te, te akcje były naprawdę, naprawdę groźne. Ja plusik bym postawił przy nazwisku y, Luke'a Shawa.
Luke Shaw, no starał się, dużo biegał, dużo akcji przecinał, starał się łatać też yy, błędy yy, kolegów. Yy, no, no, no wiecie, no. Yy, w pierwszej połowie miał sporo takich akcji, sporo takich sytuacji, gdzie musiał gdzieś tam piłkę przerwać, yy, gdzie musiał doskoczyć do przeciwnika. No w drugiej też mu się zdarzało, no ale mówię, już w drugiej cały po prostu zespół, no nie wiem, albo opadł sił, albo co, no ale po prostu no, zostaliśmy naprawdę zdominowani i nie byliśmy w stanie się przeciwstawić. Jeszcze mówię, ta akcja Bruno, ten strzał w poprzeczkę, fajne wejście w pole karne, dawało jakieś, jakieś nadzieję, że coś jeszcze może wpaść, ale wiecie, no Tottenham, Tottenham, jak to się mówi, poczuł krew i, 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 i no, nie chciał odpuścić, nie? I, i parł do przodu, parł do przodu i mieliśmy też sporo szczęścia, gdyż no, nie trafiali, nie trafiali, nie trafiali w bramkę w dogodnych sytuacjach. No także ogólnie no bardziej straciliśmy trzy punkty niż zyskaliśmy jeden punkt. No tyle można powiedzieć chyba tak naprawdę, bo no, wiecie, no nieraz można grać brzydkie mecze, ale jakoś można wynik dowieść do końca, no ale to też trzeba jakoś się przeciwstawić przeciwnikowi, a o ile w pierwszej połowie fajnie walczyliśmy, o tyle w drugiej połowie, no mówię, szkoda gadać po prostu. No, mówię, no włączyła się znowu Sevilla i, i po prostu Tottenham grała, a, a, a Manchester próbował coś tam przerywać i, i każda, każda ich kontra kończyła się jakimś niedokładnym podaniem, każda akcja na bramkę Tottenhamu też kończyła się jakąś, nie wiem, y, zabawą, y, prób, próbą kiwki na dwóch, y, a, a już y, niech będzie tak na zakończenie, żeby jeszcze powiedzieć, no to rzut rożny, rzut rożny, ostatni nasz rzut rożny, to był rzut, ostatni lub przedostatni rzut rożny, gdzie Fred go wykonywał. No i wiecie, no. Tam coś Weghorst pokazywał, żeby grać na niego, ale co z tego, jak Fred nawet nie dokopał. Nawet nie dokopał w pole karne za bardzo. Znaczy w pole karne dokopał, ale piłka się zatrzymała na pierwszym zawodniku, na pierwszym krótkim słupku. Ona dalej nie doleciała. Więc no, jakieś tam pokazywania tutaj mi zagraj, no to niewiele się zdały, no bo Fred zrobił swoje, a raczej nie zrobił nic. No ogólnie, no mówię, no Casemiro też się nie popisał. No, szczególnie druga połowa była naprawdę, naprawdę nie najlepsza w naszym wykonaniu. I co tutaj więcej mówić? Nie ma co tu więcej mówić. Pozostaje tylko mieć nadzieję, że z Aston Villą wypadniemy lepiej. Chociaż, wiecie, Łatwo nie będzie. Aston Villa wciąż walczy o puchary, wciąż walczy o puchary yy, i ma szansę za-, zająć miejsce, yy, które będzie premiowało do gry w pucharach, więc na pewno tego meczu nie będą odpuszczać, będą walczyć. No a my musimy, no nie wiem, znowu sobie powiedzieć kilka męskich słów w szatni i wyjść i zapieprzać, wyjść i zapieprzać i od pierwszej minuty. I, i tyle. I tak do końca sezonu. Nie ma przebacz, nie ma przebacz, a później jeszcze nas czeka e, finał na Wembley. No i zobaczymy, zobaczymy, co to będzie. Na razie trzeba brać się do roboty, do roboty, jeszcze raz do roboty. I cóż, to było dzisiaj na tyle. Jeśli wam się podobało, zalajkujcie, zasubskrybujcie, wspomóżcie jakoś ten kanał. Trzymajcie się. Na razie, następnego razu. Hej!